Właśnie odjechało. Światło mi wyjechało. Prąd całkowicie w traktorze wyjechał. Dobra, sytuacja wygląda tak. Zje się stacyjka. O a mi się ciemno zrobiło. O, to tak jest, prąd włączony, wyłączony, dobra. My na wyłączonym prądzie jechali? Włączony. Zadanie na dziś jest bardzo proste. Musimy tylko podrzucić 60 kubików kopalniaka. Na kupy. Jedziemy. Dzisiaj będziemy działać Big D. O, kawałek mam do przejechania, chyba 5 km. Prąda trzeba włączyć. Prąd jest. Olej w silniku. O kurwa, ale on trochę krzywo stoi. No tak kuźwa. Krzywo nie krzywo stoi. Ale grunt, że suchomiarka nie jest, nie? No to on tam da radę tam tyle. Ale trzeba doleć olej. Bo jak wysoko fotel. Napęd wyłączymy, to pyk. Idziemy Big D! Jak dawno nie robiłem tym traktorem nic. A trzeba ten ostresować się trochę czymś innym. No nie no, harvester i harvester. Wystarczy tego. Teraz był cały miesiąc zapierdzielu. To nawet nie było czasu nic nagrywać, coś innego. Tu się zaczynają nasze kopalniaki do podrzucania. Dobra. To trzeba będzie działać. W sumie to idziemy zobaczyć, jak to wygląda. W dzisiejszym filmie to na pewno mnie nie będzie coś słychać, nic mnie nie będzie słychać. Ile tu tego jest? Jedna kubka, druga. Tam i potem tam jeszcze są ten. Cienkie one są, to tam traktor będzie będę łapał po cztery nawet chyba. Dobra, jakoś się to dziadostwo ogarnie. Trochę zejdzie. I tak, Big D. Bierzemy się za robotę. Do przodu muszę podjechać.
A. Podjeżdżamy. Tego nawet nie czuję. Teraz tak, jak to rozładować? Bo tam muszę dwa słupki wyciąć. Trzeba będzie zerwać tartaki. Wyjazd jest tu, przez ręki. Czyli te kopalniaki muszę stąd wypierdzielić i tak. No nic, to też rzucę tu na prawo. Jaki skubaniec uparty. Dobra, muszę go jakoś inaczej wyciągnąć, bo nie mogę go złamać, bo jest odpietrany. To jest za krótki, to jeszcze upierdliwy. Idzie szybko, teoretycznie. Ale to tylko w teorii. No jeszcze tak parę razy. Idziemy zobaczyć.
A, jeszcze na przedłużonej ramie to jest. Kurwa! <laughs> Miota mnie jak szatan. No nie zapomnieć wziąć. O zjebane. Teraz będzie łatwiej. No co? Już kurwa nie. Nie no, coś jeszcze wrzucę może na górę. To kurde może. Co? Tam tu, tamte tu, to tu. Będzie dobrze. Główny ładunek jest. Tak przemyślałem, tu wypierdzielę je. A potem tamte, co są po bokach, tam dorzucę tą jedną kubkę do tyłu i bailando, nie? A tu jest fajnie dołek, to mi na drogę nie będą wylatywać. No trochę się odsunę od tego dęba, żeby go nie uszkodzić. No. No i gitara będzie. No i fajnie. To będzie fajnie. Ale generalnie lepiej jest kopalnioki. Lepiej się zrywa kopalnio traktorem niż forwarderem, bo forwarder jest bardzo wysoki. No i one tak zjeżdżają, nie? Traktorem to idzie lepiej. No. Szczerze mówiąc, miałem nadzieję, że będzie to szło szybko, ale no idzie zajebiście. Chociaż to i tak jeszcze nie jest koniec, nie? Bo to jest takie średnie miejsce. Tam, gdzie pojedziemy do kolejnego miejsca, tam już jest tego pizdu. Zobaczymy, jak tam pójdzie. Nie wiem, czy tam się uda mi, żeby ten... Na dwa miejsca. Nie wiem, czy się wymieszczę, no. Ale to już jest życie, no. Jeśli tam jest ponad cały ładunek kopalniaka, no to życie. Co nie? No i fajnie. Tak, jeszcze to główinko.
Muszę jakoś cofnąć z tym. Muszę trochę nawrzucić to. Kurde. No, trochę do przodu. Żeby się sprostowały. No, wyskocz na drogę. Poszedł. No nic nie chodzi, no żeby nie połamać tego dziadostwa. O! A nie forwarder. I gitara, tu stanie na środku, tam dostanie, tu dostanie, wszędzie dostanie. Tam to jeszcze trochę poprawię, bo takie rozjebane. I ciśniemy prawie. Tak, tu się stanie. Tam, tam i tu. Jedziemy w następne miejsce, bo to jest tak. <clears throat> Rozrysuję. Teraz jedziemy tam, gdzie jest najwięcej. Tu był Big D. Przejechaliśmy tak tu i taką linią zajebistą.
Jesteśmy teraz mniej więcej gdzieś tu. Teraz tak, wyjedziemy z drogi, pojedziemy na asfalt. Wjedziemy tu w taką drogę. Tu trzeba będzie podrzucić, tu jest najwięcej, 40 kubików tu jest podobno. Potem pojedziemy tu, odbijemy w las, trochę kawałek. Tu nie wiem ile jest, tu jest chyba niecałe 20, tu już jest 60, chyba 70 tego dziadostwa jest do podrzucenia. I potem asfaltem będziemy zapierdzielać z powrotem do bazy. Postawić drzwi, żeby się ino wyrobić, światła są. Tyle. Idziemy do oporu. Nie ma chuja we wsi, kurde. <clears throat> No, najważniejsze konice, żeby nie zapomnieć ich. Git. Która godzina? W pół do. Dobra. Zajdzie do 10. Trochę jest. No najgorsze jest to, że one są daleko od drogi. Dobra, niech leży tu. I tak co, po dwie mygły teoretycznie ładuję. No. Tego od razu mogę wziąć. Za bardzo nic nie mówię, bo i tak mnie pewnie słabo słychać. Nic ten głośno chodzi.
I co? I tak to nie wdupcę tego wszystkiego chyba tu. Trzeba będzie trochę więcej tam, chyba na tamtą górkę jeszcze dorzucę. Nie ma innej chyba opcji. No i co? Jeszcze tak z 5 razy albo 7. <laughs> Ja pierdolę. O, no i to się bawi. No i tak. Co, właduję tu jeszcze coś? Jeszcze trochę. Ale i tak wszystkiego tu nie wcisnę, bo mimo że poleci na drzewo, o drzewo nie może być oparte. No ale tu jeszcze będzie, z tej strony będzie hołda. Chyba tak trzeba zrobić. Tam jest tego dość dużo. Najwyżej te pojedyncze jeszcze pozbieram, tu dorzucę. I tak trzeba działać jakoś. Tamtą najwyżej, tamte mogę tu. No te wszystkie się tu wdupcy, no i jest w miejscu pół auta albo lepiej, nie? A tam jest ten i plan jest. O, i tak to jest. Robota w czynie społecznym. Czasami trzeba za darmo trochę porobić, ale ty też możesz dać suba i łapkę w górę. Nic to cię nie kosztuje, a mnie chociaż trochę zmotywuje do działania, do nagrywania. Jedziemy dalej. Się robi ciemno. Gdzie tu są światła? Tu? Dobra. No świeci się. No i co? Tu jest taka hołda w jednym miejscu. No nie. Dobra, nie będę szalał, idę się przejść, zobaczę sobie drzewo. Jak to było? Jak to mówiłem? Te podrzucić tam, te podrzucić tu, tam, nie? No nie da się inaczej, no ja się z tym nie obrócę, żeby jechać tam w tamtą stronę, no nie ma opcji. A nie ma co się za bardzo starać. Ja bym to zrobił idealnie, ale to i tak, i tak, to każdy ma wyjebane, że tak powiem, że ja zrobię średnio, dobrze, bardzo dobrze, idealnie. To jest po prostu zrobione. A jak spierdolę, to jest spierdolone. Dobra. A się odjebało.
Światło mi wyjebało. Prąd całkowicie w traktorze wyjebało. Nie wiadomo, co poszło. Zrzucałem już teraz ostatnią partię. Ciemno. Teraz go nie mogę nawet zgasić, bo go nie odpalę, nie? Został mi jeszcze jeden oddział. Nie wiem, co poszło. Czy bezpiecznik, kurde, czy gdzieś, no ale prawdopodobnie bezpiecznik. Musiałbym zerknąć tam. Bo to jest chyba ten pierwszy od góry jest chyba główny prąd. O! No i co? Jest, stacyjka działa, wszystko działo. Zaś wyjebało, kurwa. Kurwa. Kurwa, tu zaś kubkami. Dyskoteka. Dobra. Jakoś idę dojechać na następny oddział. Oj Boże się. Jedziemy, Ninja Style. Kurwa, nic nie widzę. Dobra, trzeba jakoś kombinować. Nie wiem, czy coś widać, sytuacja wygląda tak, że gówno widzę, jest ciemno jak w dupie u murzyna. Się wyjeb. No co jest? Kurwa mać, jebane drogi. Ja pierdolę. Jest! Leży. Kurwa. Przejebane! Dobra, sytuacja wygląda tak. Zjebała się stacyjka. Bo mówię, kurde, jeszcze mi zostało trochę, a telefon ma 5%. Mówię, ni chuja, nie? Nie ma opcji, nie wytrzymie. Wziąłem jakieś tam kable od stacyjki, pokombinowałem.
Kurwa, na razie jest. Kurwa mać. Tyle czasu się pierdolić z tym. No i czasami tak jest. Dobra, kończę to. Zostało mi... No teraz już pójdzie, z lampami to pójdzie. Dobra, say ho. O, waj, mogę włączyć. Dobrze jest. Zadanie wykonane. Pozwożone. Jedna jest, gdzie drugo? Tu po spodu. Kurwa, ostrężyny. No. Kurde. Jedziemy. Jedziemy, pany, ale jadę przez las, żeby mi światło nie zdechło na środku drogi. Meta! <laughs> Kurde, to jest to! To są te endorfiny właśnie. Endorfiny są lepsze od kaca. <laughs> No. Yeah! Ojej! Stoi golf. Ciekawe, która godzina? Gdzie on to był? Tu chyba budynek. Finish! Mogę zgasić. O kurwa, a mi się ciemno zrobiło. To jak to te kable zrobiłem? No dzi! Nic nie widzę teraz. Dobra, jeszcze telefon może trochę poświeci. Kurde. Dobra, jest. Latarka.
Dobra. Może nie zdechnie. Tak jest, dotarliśmy, dokładnie. Zrobiliśmy wszystko. O kurwa. Cały plan się ogólnie dzisiaj spierdolił. Nic nie poszło tak, jak chciałem. I z harwesterem problemy i wszystko było. Ale zrobiło się wszystko to, co było planowane. O, to tak jest, prąd włączony, wyłączony, dobra. Puh. My na wyłączonym prądzie jechali? Włączony. Kurwa. Nie wiem, pojebane to wszystko. No a teraz jest wyłączony, no to powinno być git, czyli co? Prosto z alternatora szedł prąd? Na stacyjkę? Nie wiem, pojebane. Ważne jest to, że jesteśmy w domu. Nie wiem, czy mnie widać. Bateria już słabo. Jeśli dotarłeś do końca, to dzięki wielkie. Która godzina w ogóle? Zaraz zobaczymy. Ile? Jest 23. Po 12. Dobrze jest. Zajebiście. Więc to by było tyle na dziś. I tu za chwilę się pojawią kolejne odcinki. Tak więc jeśli chcesz obejrzeć, to zapraszam Cię do oglądania. I widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.